Neuronauki stosowane w architekturze czy też w urbanistyce, znane również jako neuroarchitektura, neurourbanistyka, to są stosunkowo nowe dziedziny. Formalnie w dwa tysiące trzecim roku powstała Akademia Neuronauk dla Architektury w Stanach Zjednoczonych, Academy of Neuroscience for Architecture. Przez ostatnich parę lat powstają pierwsze programy edukacyjne. Jest to dziedzina, która bardzo skupia się na człowieku, skupia się na jego doświadczeniu w przestrzeniach zabudowanych. Jest to dyscyplina, która dotyczy aspektów psychologicznych i społecznych zrównoważonego rozwoju. Wiemy, że w architekturze bardzo często decyzje projektowe są podejmowane dzięki intuicji, dzięki jakimś referencjom. Architekci bardzo często odnoszą się do jakichś budynków wcześniej skonstruowanych, korzystają ze swojego bogatego doświadczenia. Natomiast dzięki tej wiedzy naukowej możemy projektować w sposób bardziej świadomy. Więc jest to narzędzie, które, te badania neuronaukowe są narzędziem, które mogą weryfikować intuicję architektów. Dzięki neuronaukom możemy podpierać dobrostan, tak, komfort, optymalizować e, doświadczenie użytkowników w przestrzeniach. Możemy również projektować pod wybrane aspekty doświadczenia. To może być produktywność, to może być lepsza współpraca. Możemy również się skupić na jakichś szczególnych grupach użytkowników. To mogą być osoby starsze, to mogą być osoby neuroróżnorodne albo dzieci.